Co to jest chmura technologiczna i jakie pełni funkcje? Jak rozwijają się usługi w chmurze? Jak korzysta z nich grupa S G B? O rozwoju technologii w chmurze piszą w swoim artykule Daria Olczyk i Jeremi Mazany, pracownicy S G B Banku. Tekst Droga do chmury w bankowości został opublikowany w drugim numerze magazynu Bank Spółdzielczy z czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, udostępnionym na stronie S G B kropka P L. Czyta Katarzyna Miller. Technologia chmurowa w służbie biznesu. Przetwarzanie w chmurze stało się kluczowym elementem środowiska przedsiębiorstw, a także codziennego życia konsumentów. To właśnie technologia chmurowa przyczyniła się w dużej mierze do utrzymania rozwoju globalnej gospodarki w czasie pandemii. Co więcej, przyszłe trendy przetwarzania w chmurze wskazują, że będzie ona ważna dla wszystkich organizacji, które szukają lepszej skalowalności, efektywności kosztowej, dodatkowej wartości strategicznej i ciągłości biznesowej. O tym, że chmura to nie chwilowa moda, a wręcz narastający trend, świadczą liczby. Światowe przychody z publicznych usług w chmurze I T osiągnęły w dwa tysiące osiemnastym roku sto osiemdziesiąt dwa i pół miliarda dolarów. Szacuje się, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku globalny rynek usług chmurowych będzie wart czterysta dziewięćdziesiąt dwa miliardy dolarów, co daje średnioroczny wzrost rzędu dwudziestu jeden i dziewięć dziesiątych procent. Oznacza to, że rynek ten rozwija się cztery razy szybciej niż rynek I C T. Rosnąca popularność chmury jest pochodną korzyści, jakie ona niesie, również w obszarze finansowym. Blisko sześćdziesiąt procent firm, które zdecydowały się na migrację do chmury, zrobiło to ze względu na optymalizację kosztów. Przedsiębiorstwa, które wdrożyły rozwiązania chmurowe, osiągnęły średnio piętnaście procent oszczędności w obszarze I T. Niewątpliwie zastosowanie technologii chmurowej niesie za sobą oszczędności. Jednakże chmura to coś więcej aniżeli tylko możliwość redukcji kosztów. To przestrzeń do wygenerowania nowych przychodów, zdefiniowania na nowo relacji z klientami czy wdrożenia innowacyjnych produktów i usług. Przedsiębiorstwa, które dostrzegają potencjał chmury, w szybkim czasie zostają liderami w swoich branżach za sprawą oferowania najnowocześniejszych technologii na rynku. Europejskie banki w chmurze.
Potrzebę rozwijania rozwiązań cloud computing coraz wyraźniej dostrzega branża finansowa. W roku dwa tysiące dwudziestym banki przekonały się, jak ważna jest elastyczność i szybkość reagowania na wciąż zmieniające się warunki funkcjonowania. Z tych powodów wdrożenie rozwiązań chmurowych jest dziś priorytetem dla utrzymania konkurencyjności na rynku finansowym. Przykładów europejskich banków, które zdecydowały się na zastosowanie technologii chmurowej w swojej działalności, jest wiele. B B V A, działający globalnie bank o hiszpańskich korzeniach, dzięki inwestycji w chmurę stworzył platformę do współpracy dla swoich pracowników. Zaś największy czeski bank Moneta Bank poprzez wdrożenie chmury zyskał elastyczną infrastrukturę pozwalającą na szybkie wprowadzanie zmian i reagowanie na oczekiwania klientów. Włoski bank Intesa Sanpaolo ogłosił nawiązanie współpracy z Google obejmującą budowę innowacyjnej infrastruktury technologicznej w Turynie i Mediolanie. Do instytucji regularnie wdrażających nowatorskie rozwiązania należy także rumuński Bank Transilvania. Owo dążenie do innowacji zaowocowało nową ofertą dla klientów detalicznych oraz małych i średnich firm w postaci zautomatyzowanej obsługi klienta z użyciem chatbotów opartych na rozwiązaniach chmurowych. Banki w Polsce sięgają chmur. Technologia chmurowa coraz śmielej gości także w polskiej bankowości. Obecnie nie ma już wątpliwości, że inwestycje gigantów technologicznych jak Microsoft i Google, którzy przeznaczyli miliardy dolarów na rozwój chmury obliczeniowej w Polsce, łagodniejsze podejście regulatora do wdrożeń technologii chmurowej w podmiotach nadzorowanych oraz pandemia koronawirusa znacząco przyspieszają ten proces. Rozwiązania chmurowe jako pierwszy w Polsce wdrożył Idea Bank, wdrażając usługę Office trzysta sześćdziesiąt pięć, dzięki czemu pracownicy tego banku mogą korzystać z najnowocześniejszych narzędzi chmurowych, ułatwiających codzienną pracę tej organizacji. Natomiast największy polski bank P K O B P w dwa tysiące dwudziestym roku przyjął strategię Road to Cloud, która stała się mapą migracji do chmury w architekturze hybrydowej multi-cloud. P K O B P dzięki technologii cloud computingu ma ambitny plan stworzenia bezpiecznej i kompleksowej oferty dla swoich klientów oraz oferowania im kompleksowej platformy usług, produktów bankowych i płatności, a także umożliwienia przedsiębiorcom stworzenia wirtualnej firmy w chmurze. Dynamiczny rozwój technologii chmurowej można zaobserwować także w innych, dużych bankach w Polsce. Zmiana otoczenia regulacyjnego i technologicznego.
Dotychczas banki podchodziły do rozwiązań cloud computing z pewną rezerwą, wynikającą w dużej mierze z konieczności spełnienia restrykcyjnych wymogów w zakresie bezpieczeństwa informacji przetwarzanych w chmurze. Pandemia koronawirusa zmusiła je jednak do zredefiniowania podejścia. Nastąpiło znaczne przyspieszenie wdrożeń projektów chmurowych, które determinowane jest koniecznością dostosowania infrastruktury do nowej rzeczywistości. Niewątpliwie bezpieczeństwo danych jest wciąż bardzo istotne, jednak nie stanowi już kategorycznej bariery dla chmury. Rosnące znaczenie rozwiązań chmurowych dostrzegła Komisja Nadzoru Finansowego, publikując dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku komunikat przedstawiający wytyczne, zalecenia i wyjaśnienia, które mają umożliwić bankom w Polsce sprawne i skuteczne wdrażanie usług chmurowych. Komunikat chmurowy. Wspomnieć należy także o standardzie Polish Cloud, inicjatywie banków i firm technologicznych mającą na celu przyspieszenie wprowadzania usług chmurowych dla sektora finansowego. Zmiana dotyczy także otoczenia technologicznego, dla którego kluczową rolę odgrywa Polska, mająca dużą szansę zaistnieć na chmurowej mapie Europy i stać się regionalnym pionierem transformacji cyfrowej. Polska ma szansę być w cyfrowym sercu Europy, przewiduje Mark Loughran, dyrektor generalny Microsoft w Polsce. W kwietniu tego roku wystartował region Google Cloud Warszawa, czyli lokalny ośrodek przetwarzania danych w Polsce. Region ten to pierwszy region Google w Europie Środkowo-Wschodniej i siódmy w Europie w ogóle. Oznacza to, że klienci firmy mogą skorzystać z usług chmurowych, w tym z usług przechowywania danych, z wykorzystaniem infrastruktury zlokalizowanej w Polsce. Otwarcie lokalnego ośrodka przetwarzania danych w chmurze ma umożliwić polskim firmom łatwiejsze, wydajniejsze i bezpieczniejsze korzystanie z technologii chmurowych. Drogą Google mają pójść także inni uznani gracze na rynku usług chmurowych, między innymi Microsoft, który do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zamierza zbudować w Polsce swoje centrum przetwarzania danych. Wszystkie podłączone są do jednej z największych na świecie sieci szkieletowych, obejmującej ponad dwieście dziesięć tysięcy kilometrów podmorskich i naziemnych sieci światłowodowych i kablowych, łączących centra przetwarzania danych na całym świecie.
Koncepcja chmury społecznościowej w bankowości spółdzielczej. Ważną rolę w rozwoju i wdrażaniu chmury w sektorze polskiej bankowości odgrywa operator chmury krajowej O H K, czyli projekt P K O Banku Polskiego oraz Polskiego Funduszu Rozwoju. To właśnie z operatorem chmury krajowej S G B Bank nawiązał współpracę mającą na celu wdrożenie usług chmurowych w zrzeszeniu S G B. W kwietniu tego roku w S G B Banku ruszył projekt, dzięki któremu już wkrótce banki spółdzielcze S G B będą mogły korzystać w swojej codziennej działalności z najnowocześniejszej technologii chmurowej. Koncepcja chmury społecznościowej, nad którą pracuje S G B Bank wspólnie z O H K, ma pozwolić na wdrożenie usług chmurowych w zrzeszeniu S G B w możliwie optymalny sposób, pozwalający na uniknięcie wyzwań związanych z brakiem wystarczającej liczby pracowników, mających konieczne umiejętności do wdrażania zaawansowanych technologii, budową systemu umożliwiającego transformację do modelu chmurowego, czy też samodzielnym przygotowaniem dokumentacji wymaganej komunikatem chmurowym. Chmura jako naturalny kierunek rozwoju biznesu. Rozwój gospodarki w oparciu o cyfryzację trwa w Polsce już od wielu lat. Ma to również przełożenie na działania podejmowane w sektorze finansowym, w tym w bankach. Korzystanie z rozwiązań chmurowych jest kolejnym, naturalnym etapem w ramach tego procesu. Ich wymierne korzyści, zarówno finansowe, jak i organizacyjne, są dużą szansą dla banków, którą należy właściwie wykorzystać.